Moi drodzy, kandydat w tegorocznych wyborach prezydenckich, dziennikarz, twórca kanału Zero Krzysztof Stanowski niemiłosiernie przejechał się po dziennikarzach, mediach, a zwłaszcza Piotrze Kraśce na portalu X. Dał taki obszerny wpis na temat dzisiejszych czasów, o politykach, o mediach i przypomniał dawne nagranie z wiadomości TVP za czasów rządów, tych, które Kraśce dały miejsce przed ekranem. Nagranie wiadomości, z którego dowiadujemy się i przypominamy sobie, w jaki sposób ówczesne media opisywały działania Jarosława Kaczyńskiego i jego postawę wobec Rosji. Zarzucano wówczas w wiadomościach TVP, w telewizji polskiej, że Kaczyński jest antyrosyjskim politykiem, skłóca nas z Rosją, że to jest skandal, że to jest niewyobrażalna rzecz. Stanowski wypunktowuje, że dziś te same media robią z Kaczyńskiego przyjaciela Rosji. Ci sami ludzie starają się to wszystko wmówić. I dam tutaj taką puentę. I gdy teraz słyszę, pisze Stanowski, kto jest ruską onucą, to przypomina mi się to nagranie, i tu wskazuje na to nagranie z Kraśką, sprzed mniej więcej dekady. Można uznawać Kaczyńskiego za nieogarniętego, zamkniętego z kotami, niechlujnego starego dziada, który nie ma pojęcia ani o świecie, ani o cenach w najbliższym sklepie. Można, bo czemu nie? Można ześwirowanego typa, któremu mylą się pigułki i jak weźmie niewłaściwą, to robi problemy Polsce. Można, ale później zostają nagrania w archiwach. Polecam obejrzeć. Można dojść do zaskakujących wniosków. Tak mocno po tym, co robią dziś media, jak często zmieniają kota ogonem, jak często odwracają sytuację w zależności od potrzeby etapu. Tak mocno o dzisiejszych mediach napisał Krzysztof Stanowski celnie, bo tak właśnie było. Kaczyński raz jest rusofobem, raz skłóca nas z Rosją, a raz jest pachołkiem Putina, który wykonuje polecenia Kremla. To jest po prostu niebywałe, co dziś w Polsce stało się z mediami. Jak to dziś wygląda? Zobaczcie sobie cały wpis Krzysztofa Stanowskiego, ja go zalinkuję w opisie tego filmu, tam też jest link do tego materiału. Obejrzyjcie koniecznie.